I pan, szanowni państwo, kontynuacja cyklu Pan Pielka. Dwie księgi, księga pierwsza lato i księga druga jesień. Zaczniemy od księgi pierwszej. Na zakład przybyłem pracować jak każdy, choć nigdy w życiu nie siedziałem w tej branży. Początki trudne i trochę się zgubiłem, a jak to było, w tej księdze wyjaśniłem. Zapraszam na malarnię szanownego pana. Tam blaty rozstawione i już farba rozlana. Mówią, żeby blatów za dużo nie narąbać, bo dzisiejszy rekord to jutrzejsza norma. Ale się umazałeś, wyglądasz jak świnia. Koledzy z pracy chcą mnie dobijać. Ja się tym nie przejmuję, bo to dobra praca. Od października na studia, a teraz się wzbogacam. Budzik 5 rano i znów do roboty. Pracowałem wtedy za 18 złotych. Lecz miałem kolegów i miałem marzenia. Jeszcze wówczas nie myślałem, jak to łatwe do stracenia. Na hali duchota, a skwar lata nie dawał mi spokoju. Lecz kochałem swą pracę. Nie myślałem wracać do domu. Jechałem na targowy i piliśmy browara. A czas mi leciał, jak z dym z cygara. To jest, szanowni państwo, księga pierwsza, pisane przez genialnego Mickiewicza Anonima. To jest geniusz, nie mam do niego podejścia. On jest Mickiewiczem, a ja ewentualnie Kochanowskim. On pisze pana Pawła, a ja piszę fraszki. To jest geniusz, nie mam do niego absolutnie podejścia. To tyle, widzowie, za chwilę pojawi się księga druga, jesień. Nara!